Witam Państwa na kanale Nowe Spojrzenie. Na początku chciałbym przypomnieć, że można wspierać mój kanał poprzez portal suppi kropka p l. W opisie mojego kanału macie Państwo bezpośredni link do mojego profilu i tam można postawić mi kawę. Proszę Państwa, dzisiejsza audycja będzie poświęcona ym, ym, odpowiedzi na pytanie jednej z moich słuchaczek, która pod jedną z ostatnich audycji zadała mi takie pytanie, no i postanowiłem odpowiedzieć, no bo ta słuchaczka okazała się moją wierną słuchaczką, sama powiedziała, że już jedną trzecią moich audycji wysłuchała, więc no warto jej odpowiedzieć, bo ona napisała tak, proszę Państwa. Co jeśli ludzie wybudzają się ze śpiączki i mówią językiem, którego wcześniej nie znali? Słyszałam o przypadku kobiety, która zaczęła mówić w stu dwudziestu językach, których nie znała. Lub chłopak zaczął mówić po śpiączce w języku chińskim, a wcześniej nie miał styczności. Ludzie tłumaczą to reinkarnacją, czyli że odblokowała się pamięć. Ja niestety nie wiem, jak to wytłumaczyć. Co o tym myślisz? No dziękuję za to pytanie. Temat jest na pewno ciekawy, aczkolwiek przyznam się Państwu szczerze, że ja jestem już człowiekiem, który nie wierzy w cuda. Jestem osobą bardzo sceptyczną. Ja potrzebuję po prostu dowodów. Już dawno wyrosłem z różnych legend, mitów, teorii. Dlatego absolutnie nie wierzę w to, że ktoś może mówić w językach, których nie znał. No bo, no bo niby jak? Jak to? To jest zupełnie, proszę Państwa, niemożliwe. No i ktoś, kto może sobie tłumaczyć reinkarnacją, tak? Ale to absolutnie jest to nieuprawnione tłumaczenie, proszę Państwa. Dlaczego? Dlatego, że reinkarnacja jest też zjawiskiem zupełnie <laughs> niepotwierdzonym, proszę Państwa. To są tylko takie, takie opowiastki ludzi, proszę Państwa. Reinkarnacja jest mitem. Czyli proszę zobaczyć, tłumaczymy sobie zjawisko, które też nie wiadomo, czy istnieje w ogóle, kolejnym niewyjaśnionym zjawiskiem. No przecież to jest chore. No w ten sposób to, to można w nieskończoność sobie wymyślać, halucynować i, i, i mnożyć niesamowite teorie.
Ja, ja nie wiem, skąd takie pytanie słuchaczki, ale ja podejrzewam, że ona właśnie po licznych moich materiałach, po licznych moich audycjach, no bo sama się przyznała, że wysłuchała jedną trzecią moich audycji, no to ta moja słuchaczka doszła do przekonania, że jestem takim człowiekiem, który po prostu w nic nie wierzy, jest taki do bólu stojący na ziemi, no ale z drugiej strony też lubuje się w takim drążeniu tematów. I pewnie stąd to pytanie. No ja rzeczywiście, proszę Państwa, lubię drążyć tematy, ale y, lubię drążyć tematy, które mnie interesują, natomiast no, tego typu zjawiskami już, da- już dawno przestałem się interesować. Ja rzeczywiście interesowałem się y, zagadnieniami, którym zajmuje się Robert Bernatowicz kiedyś, w młodości, czyli tymi zjawiskami paranormalnymi, parapsychologią i tak dalej. No i proszę Państwa, no ale ja już jestem starszym człowiekiem, prawda, już się przestałem tym interesować, co nie oznacza, że czasami sobie o tym nie poczytam oczywiście, ale po prostu no już jestem w takim wieku, proszę Państwa, że przestałem wierzyć. A, a może nawet nie chodzi nawet tyle, że, że przestałem wierzyć, co po prostu ja sobie zdaję sprawę z tego, że zdaję sobie sprawę z mechanizmów, jakie mogą tutaj zachodzić. Proszę Państwa, ludzie kłamią. Ludzie wymyślają różne historie. Robią to dla sławy, dla, dla hecy, dla zarobku. Mogą różne rzeczy wymyślać dla swojej religii na przykład. Na pewno tak się często zdarza, że ktoś tam wmawia, prawda, że jakaś tam figurka Matki Boskiej płakała i tak dalej, no bo jest jakiś tam wiary i chce, żeby ludzie, prawda, bardziej byli wierzący, na przykład, bo jest zaniepokojony tym, że tak mało osób w dzisiejszych czasach wierzy, no to sobie wymyśli taką historyjkę, będzie się upierał, że, że to widział, że figurka płacze, no, no i, no i co, no i co? Ale niech to udowodni, proszę Państwa. A poza tym, proszę Państwa, no ludzie kłamią, oprócz tego, że ludzie kłamią, to ludzie też mogą ulegać różnym iluzjom. Przecież to nie jest tak, że ludzie nie mają wad, wszystko wiedzą, tak? I tak dalej. Więc mogą ulegać różnym iluzjom, mogą coś źle rozumieć, mogą nie mieć wiedzy na dany temat, mogą coś źle zinterpretować, no i tak dalej, i tak dalej.
Ja zachęcam Państwa, żeby nie wierzyć w cuda, <laughs> proszę Państwa, nie wierzyć w różne historie tylko dlatego, że ktoś o nich tam opowiadał. No bo jeśli będziemy, proszę Państwa, brać na wiarę wszystko, co, co pojawia się w mediach, co, co ludzie sobie tam opowiadają, no to, no to to już jest po nas, no bo teraz w dobie łatwego dostępu do internetu, do, do, do mediów społecznościowych, no to proszę Państwa, wielu ludzi różne rzeczy mówi i, i, i widzimy, jak, jak różne teorie spiskowe się mnożą, prawda, jak grzyby po deszczu. Różne sensacyjne opowieści, prawda, krążą po, po internecie. No ja też mogę sobie powiedzieć na przykład, że opakowanie po leku przemówiło do mnie ludzkim głosem. No, no, no i co, tak? Tak? Ale, ale gdzie mam dowody, tak? Tutaj potrzebne są dowody, proszę Państwa. Bez dowodów to naprawdę mi się już nie chce słuchać tych różnych naprawdę niestworzonych historii, które sobie ludzie opowiadają. My, proszę Państwa, no musimy się na czymś opierać. Ja, ja zdaję sobie sprawę, że wielu z Państwa zwątpiło w naukę, bo wyszło parę oszustw, tak, naukowców, którzy chcieli po prostu, nie wiem, zyskać sławę, no to wymyślali badania. Później się okazywało, że w ogóle nie, nie robili takich badań albo zafałszowali wyniki. No wielu z Państwa też straciło zaufanie do autorytetów, no, no ale proszę Państwa, no musimy się na czymś opierać, no bo inaczej no to wszyscy <laughs> ugrzęźniemy w tych różnych teoriach. No, to jest straszne, co się teraz dzieje. Także nie ufać, weryfikować, namawiam Państwa do tego. Ale wracając właśnie do tego mówienia w tych różnych językach, czy to po śpiączce, czy po udarze. Troszeczkę czytałem na ten temat, przygotowując się do tej odpowiedzi dla słuchaczki. No i okazuje się, że sprawa jest po prostu jasna dla, dla nauki. Najczęściej jest po prostu tak, proszę Państwa, że ktoś znał już dany język albo uczył się go dawno temu. No ale nie powiedział temu nikomu, nie powiedział lekarzom, a często nawet sam zapomniał o tym fakcie. No i po prostu wszyscy myśleli, prawda, że on się tego języka na przykład nie uczył. No i że nagle doszło do jakiegoś fenomenu nadnaturalnego, prawda, no bo on mówi w jakimś takim języku, prawda, którego się nigdy nie uczył.
Także, proszę Państwa, on mógł zapomnieć, że się kiedyś tam tego języka uczył, coś tam w tym mózgu zostało, prawda? No i po urazie mózgu, po tej śpiączce na przykład, w wyniku różnych procesów neurobiologicznych, no mogło po prostu dojść do sytuacji, gdzie występuje na przykład lepszy dostęp do jakichś obszarów pamięci w mózgu, a do innych jest zablokowany, no i po prostu ktoś może mówić w jakimś tam języku, lepiej może mówić w jakimś języku, który przelotnie gdzieś słyszał, niż w swoim ojczystym języku. I proszę Państwa, to nawet nie jest kwestia tego, że on mógł, mógł, mógł się uczyć danego języka, bo po prostu to jest kwestia taka, że mógł gdzieś usłyszeć jakąś piosenkę w danym języku, prawda? Czy grał w jakąś grę komputerową, gdzie słyszał jakiś język, usłyszał coś w filmie, w mediach i tak dalej, więc no i uraz, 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 czy też nawet środki farmakologiczne, które były stosowane w jego terapii, prawda, mogły spowodować jakieś tam przetasowania w mózgu. No i nagle okazało się, że akurat to wszystko gdzieś jest, gdzieś było przechowywane, no i akurat do tego dostęp jest łatwiejszy niż na przykład do obszarów w mózgu, które odpowiadały za na przykład ojczysty język, no i, no i stąd zdziwienie wielu, ale tutaj nie ma żadnej sensacji, proszę Państwa, no. Poza tym w czasie śpiączki też nauka mówi o tym, że możemy rejestrować różne rzeczy, proszę Państwa, przetwarzać różne bodźce ze środowiska zewnętrznego. Także na przykład pielęgniarka, która się nami opiekuje, może mówić w jakimś języku, prawda? Możemy gdzieś być w zagranicznym szpitalu. No i też nagle możemy po obudzeniu się mówić w obcym języku tam, prawda? No tak może być. Poza tym jest, proszę Państwa, kwestia taka, że to może być po prostu zwyczajny bełkot i, i tyle. I, I ktoś odbiera ten bełkot jako tam na przykład, nie wiem, język francuski czy, czy, czy chiński. No ja też na przykład bym miał śpiączkę, tak, obudziłbym się, yy, nie wiedziałbym, gdzie jestem, prawda, bo to wszystko, prawda, jest... <laughs> Pierwszy raz się budzę po jakiejś śpiączce, no i coś bełkoczę. No i sobie tam mogę mówić si bon, je t'aime i tak dalej. Ktoś nagle pielęgniarka podskoczy do góry i powie, o, tutaj nagle Polak mówi w języku francuskim. No ale, ale albo coś się zabełkotać jakoś tak niewyraźnie i, i powie, że ja po chińsku mówię, no.
To jest ta kwestia, wydaje mi się, prawda? Też może być. I zresztą, proszę Państwa, rzeczywiście w nauce występuje coś takiego jak zespół obcego akcentu. Czyli jest to takie zaburzenie neurologiczne, w którym sposób mówienia zmienia się w taki sposób, że brzmi on dla otoczenia jak obcy akcent, choć osoba nie nauczyła się nowego języka. Także to jest właśnie to, proszę Państwa. Tu właśnie wydaje mi się, że to jest kwestia taka, że lekarze nie wiedzą nic o pacjencie, nagle on zaczyna mówić, jest na przykład Chorwatem, a <laughs> mówi po niemiecku, no to już lekarze lecą, prawda, do mediów i mówią, że tutaj nagle jakaś sensacja się stała, bo Chorwat mówi po niemiecku. Ale się nie dowiedzieli, że wcześniej na przykład się tego języka uczył, albo że mieszkał parę lat i tak dalej, prawda? A poza tym, no ludzie też kłamią, konfabulują. No tu jest, to jest to wyjaśnienie, które się po prostu samo narzuca. No dlaczego my mamy ciągle, proszę Państwa, w takich oczywistych sprawach dopatrywać się nie wiadomo czego? No, no moja słuchaczka pewnie chce, żeby, prawda, ta reinkarnacja była. Tak coś czuję. Proszę napisać w komentarzu, jeśli, droga słuchaczko, jeśli mnie słuchasz teraz, to napisz, skąd wynikało to pytanie, bo mam wrażenie, że, że ty byś chciała wierzyć w reinkarnację. I, i, i prawda, tak się dopatrujesz tego typu wyjaśnień. Natomiast tutaj trzeba niestety racjonalnie myśleć, proszę Państwa. Doszukiwać się racjonalnych wyjaśnień, a nie jakichś takich niesamowitych zupełnie. I wiedzieć, że mamy po prostu ochotę, tak? Chcemy, mamy myślenie życzeniowe, chcemy, żeby na przykład była reinkarnacja, no bo spotkam się z ukochaną babcią na przykład, tak? Czy że po prostu będę dalej żył, nie umrę i tak dalej. No to, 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 to i sobie wmawiamy i na siłę, prawda, szukamy właśnie tego typu potwierdzeń, wyjaśnień i tak dalej. Tutaj zwracam też Państwu uwagę na to, że też media robią tutaj złą robotę, dlatego że jak wiadomo, jak wiemy wszyscy, media szukają sensacji, bo na sensacjach się po prostu zarabia. To też musimy sobie powiedzieć, tak?
No i, i media nie sprawdzą, prawda, całego kontekstu sprawy, nie zapoznają się z medycznymi wyjaśnieniami, z historią życia jakiegoś danego pacjenta, a już trąbią, prawda, o, o cudownym przebudzeniu się, jakichś takich tajemniczych zjawiskach i tak dalej. No i powstają te, tego typu legendy, mity i tak dalej. No. To wszystko jest robione dla sensacji i dla zarabiania kasy. Taki jest mechanizm i to trzeba wiedzieć. Ja już to wiem i dlatego też po prostu mam mniejszą ochotę, proszę Państwa, na czytanie o, o tego typu rzeczach. Bo tutaj na, na każdym odcinku może być przekłamanie. Raz, że człowiek, pacjent może kłamać, a jeśli nawet nie kłamie, no to lekarz może coś źle zrozumieć, coś źle zinterpretować i kolejne może być przekłamanie. Ale załóżmy, że wszystko jest dobrze. No to z kolei media mogą podbić to wszystko, prawda? Dla, dla sensacji, dla zarobku. No więc widzicie Państwo, że to <laughs> naprawdę, no, no, no czym tu się zachwycać, no naprawdę, no bądźmy rozsądni i, i wiedzmy, jak to jest, no. Tutaj moja słuchaczka napisała, że, że słyszała jakiejś kobiecie, która yy, sto dwadzieścia języków yy, znała. No, no jak można znać sto dwadzieścia języków? Najwięksi poligloci znają kilkadziesiąt języków, to góra. Ja podejrzewam, że to mogło być tak, proszę Państwa. Albo to jest kompletny wymysł i legenda, albo to mogło być tak, że kobieta rzeczywiście na przykład mówiła w stu dwudziestu językach, ale na przykład to były tylko jedno zdanie albo parę słów. No na przykład się nauczyła mówić, nie wiem, wszystko jest fajnie w stu dwudziestu językach. No takie miała kaprys, kiedyś tam się nauczyła, tak? Czegoś takiego, bo tak chciała zabłysnąć, że o tyle języków zna. No i nauczyła się po prostu tego zdania, wszystko jest fajnie, wszystko jest bardzo dobrze. No i tyle. I, i później po tej śpiączce może miała jakąś taką łatwość rzeczywiście yy, odtworzenia sobie tego wszystkiego. No i mówiła. I żadnej tu tajemnicy nie ma, żadnej reinkarnacji nie ma, tylko po prostu, no, no to pani, no, no są tacy hobbyści, tak? No ja też na przykład mogę chcieć teraz nauczyć się na przykład, nie wiem, jak się masz, tak? Wyrażenia jak się masz na przykład w siedemdziesięciu językach. No będę miał takie hobby, się tego nauczę i to, to będzie w moim mózgu. No, no i co? Ale jaka to jest tajemnica? No się uczyłem tego, to, to, to gdzieś tam się to, to odblokuje i, i będę mówił, tak?
I, i proszę Państwa, tutaj może powiedzmy sobie, ja odszukałem parę takich właśnie przypadków, gdzie się okazywało, że ludzie kłamali, oszukiwali lub, lub coś źle zostało zrozumiane. W dwa tysiące dziesiątym roku, proszę Państwa, media na całym świecie donosiły o trzynastoletnim chłopcu z Chorwacji, który po wybudzeniu się ze śpiączki rzekomo mówił tylko po niemiecku, choć wcześniej znał ten język słabo. No i sprawa stała się głośna, trafiła oczywiście na czołówki gazet, było to wszędzie przedstawiane jako cud, jako tajemniczy przypadek i tak dalej. No ale co się okazało później? Później się okazało, proszę Państwa, że lekarze z tego chorwackiego szpitala sprostowali te, te wszystkie doniesienia i wytłumaczyli, że chłopiec znał niemiecki wcześniej. Bo dlaczego znał? No bo oglądał niemiecką telewizję. Miał rodzinę w Niemczech. No a po prostu jego mózg po urazie wybierał łatwiej dostępne ścieżki językowe. A ojczysty chorwacki był na krótko zablokowany. To się może właśnie zdarzyć, jak lekarze tłumaczą, przy tak zwanej afazji wybiórczej. Czyli, proszę Państwa, on nie nauczył się języka znikąd, to nie jest jakaś przejaw <laughs> reinkarnacji, tylko po prostu czasowo nie miał dostępu do swojego ojczystego języka. Innym przypadkiem jest przypadek Matthew McCarthy'ego z dwa tysiące szóstego roku. No i on tam rzekomo mówił po francusku. No i media też oczywiście dla zarobku, dla zarobku, ciężkiej kasy. Gdzieś tam w nagłówkach pisały, że mężczyzna z Alabamy wybudził się po wypadku i zaczął mówić płynnie po francusku, prawda? A ludzie klikali, ludzie czytali, a oni zarabiali na reklamach. No a co się okazało? Okazało się, że pan Matthew McCarthy znał francuski ze szkoły średniej i ze studiów, tam się tego języka uczył. No ale nigdy wcześniej o tym publicznie nie mówił. No i lekarze tłumaczą, że po urazie mózgu miał tak zwaną echolalię językową. Powtarzał znane zwroty, które brzmiały jak płynna francuz, francuszczyzna. Jego nagle odkryta zdolność była wyolbrzymiona przez lokalne media. No i on sam później przyzna, proszę Państwa, że to było trochę na wyrost, tak? I że, ale, ale się przyznał również, że to go cieszyło, że jest taki popularny. No więc proszę zobaczyć, no to się przyznają sami niektórzy, no. No tak to jest. Innym przypadkiem Sarah Colville z Wielkiej Brytanii.
Też, prawda, media. Och, te media to jednak tu mieszają rzeczywiście, proszę Państwa. Oj, w tych głowach ludzi mieszają te media. Dla sensacji, dla zarobku. No wiedzmy, że jest taki mechanizm. Krzyczały, prawda, media. Kobieta z Devon mówi z silnym chińskim akcentem po migrenie. No i a w rzeczywistości okazało się, że Sarah Colwill nie znała chińskiego, ale mówiła angielszczyzną z dziwnym akcentem. No i lekarze zdiagnozowali u niej właśnie ten akcent, syndrom zagranicznego akcentu, rzadkie zaburzenie neurologiczne. No ale proszę, ale co media sobie zarobiły na, rekla- na reklamach, to sobie zarobiły, prawda? A już później, prawda, nikt się nie interesował tym, jakie jest wyjaśnienie. Sprawa została zakończona, no ale co niektórzy, którzy czytali ten artykuł, czy zapoznali się z tym przypadkiem, no to cały czas mają do tej pory w głowach, że doszło do cudu. Bo już nikomu się nie chciało tego prostować, proszę Państwa, no. W internecie na YouTube, proszę Państwa, była sprawa pewnego poligloty. I, i ten człowiek twierdził, że po prostu po wypadku zaczął mówić kilkoma językami. No ale po śledztwie internautów okazało się, że no, od lat uczył się różnych języków, korzystał z for językowych, proszę Państwa, a cały ten wymysł służył tylko do tego, żeby po prostu zbudować kanał na YouTube, zostać sławnym, prawda. No i internauci go zdemaskowali, prawda, musiał usunąć te materiały, w których się tak chwalił tym. Także proszę zobaczyć. Po prostu wiele przypadków to nie cud, tylko medialna potrzeba sensacji. Czasami samopromocja, szczególnie teraz w dobie, prawda, social mediów. Są to często nieporozumienia neurologiczne, czasem zwyczajne oszustwo, bo ktoś po prostu chce, nie wiem, zdobyć sławę, lajki i tak dalej. Proszę Państwa, ja już jestem <laughs> naprawdę zmęczony, no. Dziękuję słuchaczce za to pytanie, ale, ale naprawdę no, jestem zmęczony tym, że ludzie tak łatwo uciekają w jakieś takie wyjaśnienia sensacyjne, proszę Państwa, no. Najpierw niech będą racjonalne, tak? Wyczerpmy wszystkie racjonalne wyjaśnienia i dopiero wtedy, kiedy naprawdę nie możemy żadnego racjonalnego wyjaśnienia znaleźć, to możemy mówić, że no być może mieliśmy do czynienia z zjawiskiem niewyjaśnionym. Tylko tyle i aż tyle.
Dziękuję Państwu za uwagę. Jestem już starszym człowiekiem, zmęczonym, proszę Państwa, tym wszystkim. Proszę mnie zrozumieć, naprawdę. Ja nie wiem, ta, ta moja słuchaczka pewnie to jest młodsza osoba. Młodym ludziom przebaczam, bo ja sam, jak byłem młody, się interesowałem. Ale w którymś momencie już zrezygnowałem, tak? No bo wiecie Państwo, sama ta wiedza, że ludzie po prostu pragną nadziei na życie wieczne, na, na, na reinkarnację i tak dalej, i tak dalej, już po prostu powoduje u mnie to, że staję się skrajnie nieufny. I tak dalej, więc dziękuję za uwagę. Proszę o komentarze, lajki, subskrypcje. Dziękuję bardzo.